Szukałem cię, ale nie wiedziałem, dlaczego płaczesz? Nic mi w życiu nie wychodzi. Spokojnie. O czym ty mówisz? Mama opuściła mnie, żeby wyjechać z nowym narzeczonym. Brat tak mnie nienawidzi, że nie chce mnie znać. A ojciec jest alkoholikiem. Już nic mu nie pomoże. Na dodatek, chłopak, z którym się spotykam, sprzedaje kradzione rzeczy. Skrzywdził cię? Nie, ale przestraszyłam się, kiedy odkryłam, czym handluje. Nie uderzył cię? Nie. Kiedy się dowiedziałam, uciekłam. Więc kto cię bije? Ojciec jest alkoholikiem, już nic mu nie pomoże. Skąd wierzy, że jest smutny? Znam go. Porozmawiaj z nim przez chwilę. Proszę. Czekają na mnie. Daj spokój. To potrwa tylko 11 minut. 11? Zrób to dla mnie. Zajmie ci to tylko 11 minut. Ale co? Zagadaj go na jakiś temat. Dobrze. Dzięki. Jesteś kochana. Cześć. Praca domowa? Słyszałeś, co się stało na meczu? Nie. Szkoda, że tego nie widziałeś. Żałuj. Wszyscy zaczęli się popychać i pobili Diego.

Z połowy boiska. Co ty powiesz? Słowo. Co tu robisz? Potrzebujesz oddychania w usta, usta? Nie. Możemy porozmawiać O czym i po co. Przecież się rozstaliśmy. Przyjaciele na mnie czekają. Wiem, ale moglibyśmy się pogodzić? Pokaż się. Sam nie wiem. Jestem światowym człowiekiem. Interesuję się prawdziwymi kobietami. A ty masz jeszcze mleko pod nosem. Kochanie. Na wszystko przyjdzie czas. Zostawiłem Ci w pokoju prezent. Na razie. Nie myśl sobie, że taki jestem. Tu jest liści. Oby pomogło ci to wybaczyć. Małpka.com Agustina Musimy to oddać. Samo mówiłeś, że nie dasz się przekupić. Trzeba to zwrócić. To nie przekupstwo, tylko prezent od serca. Zgoda, nie oddam go. Nic z tego. Wyznaczymy datę. Sam mówiłeś, że wrócisz, kiedy dostaniemy inny prezent. Jaki prezent? Tłumaczę ci, on zostaje. Tak zdecydowałem. To jest prezent! Zrozum, to prezent. Szukam cię po całej szkole. Daj mi spokój. Chcę być przy tobie. Wolę być sama. Nie zostawię cię, widząc, jak cierpisz. Nie potrafię. Nie chcę się nikomu zwierzać, nie musisz się tak męczyć. Chciałbym pomóc, zaufaj mi. Nie mogę nikomu o tym opowiedzieć. To takie trudne. Ojciec cię bije, kiedy jest pijany? Nie pozwól na to. Mam mu się przeciwstawić? Jest moim ojcem, kocham go. Nie mam nikogo innego. Więc pozwól mi działać.